Cześć, ja nazywam się Zygmunt. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak szybko sprawdzić obecność na zdalnej lekcji, to zaczynajmy. To jest standardowy widok lekcji w aplikacji. Na górze wybieramy zakładkę Pokaż uczestników i w tym miejscu, klikając trzy kropki, rozwijamy więcej działań. I tu mamy Pobierz listę obecności. Informacje, jakie będą tu zawarte, są od momentu, kiedy my weszliśmy na spotkanie, do momentu wygenerowania listy. Więc trzeba przemyśleć, kiedy to będziemy robić. Klikamy Pobierz listę obecności. Najczęściej pobiera się do katalogu pobrane. Jest to plik w Excelu. Tu mamy takie dane. Imię i nazwisko i wszystkie wejścia i wyjścia ze spotkania. Jeżeli ktoś kilka razy wchodził i wychodził, to wszystko będzie tutaj odnotowane. Jeżeli chcemy kogoś szybko wyszukać, klikamy Ctrl F i wpisujemy na przykład nazwisko. W tym filmie to już wszystko. Jeżeli nie chcesz przegapić następnych, to zasubskrybuj kanał poniżej. Dodatkowo w opisie filmu jest link do pozostałych filmów dotyczących aplikacji Microsoft Teams. Do zobaczenia. Cześć!